Czy ta scena z Infinity War nie oznacza przypadkiem, że Doktor Strange na moment stał się bogiem albo jakimś bytem z piątego wymiaru? Nie mam na myśli jakiejś innej ziemi, chodzi mi o płaszczyznę egzystencji. No bo jakby nie było, widzieliśmy już w M C U podróże w czasie i generalnie są to takie fizyczne podróże w czasie, w sensie ktoś się przenosi do innego miejsca w czasoprzestrzeni i tam sobie egzystuje. Natomiast tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, w której ciało, fizyczne ciało doktora Strange'a pozostaje w jednym miejscu, a on sam niejako wertuje wszystkie alternatywne przyszłości, patrząc na nie niejako z zewnątrz. I żeby to wyjaśnić, posłużymy się rekwizytami. To jest płaszczyzna dwuwymiarowa, mam na myśli samą grafikę z zerową grubością, nie sam komiks. Obserwator umieszczony w takiej przestrzeni może się przemieszczać w górę, w dół i na boki, no ale nie może się przemieszczać w przestrzeni w przód i w tył. To jest obiekt trójwymiarowy, może się przemieszczać we wszystkich kierunkach, w sensie na boki, w górę i w dół, ale również w przód i w tył. No i teraz zwróćcie uwagę, że za każdym razem jak obiekt trójwymiarowy wejdzie w interakcję z obiektem dwuwymiarowym, to obserwator, który znajduje się w tej przestrzeni dwuwymiarowej, nigdy nie będzie w stanie zobaczyć całego obiektu trójwymiarowego. W tym przypadku zobaczy podstawkę, w tym przypadku kawałek tarczy, a w tym przypadku kawałek twarzy. Konkluzja byłaby więc taka, że obiekty z wyższej płaszczyzny egzystencji widzą całą płaszczyznę niższą, natomiast obiekty z niższej widzą tylko jakiś wycinek tej wyższej. Dochodzi do tego wątek jeszcze potencjalnego czwartego wymiaru, czyli czasu, no bo ten obiekt trójwymiarowy funkcjonujący w trójwymiarowej przestrzeni może w czasie również się zmienić, sam z siebie, nie zmieniając swojego położenia. No więc czym byłby hipotetyczny piąty wymiar? No to byłaby wyższa płaszczyzna egzystencji w stosunku do płaszczyzny czterowymiarowej. Tym samym obserwator z przestrzeni trójwymiarowej funkcjonującej w czwartym wymiarze, czyli czasie, nie byłby w stanie w pełni pojąć obserwatora znajdującego się na piątej płaszczyźnie egzystencji, ale z drugiej strony taki obserwator z piątej płaszczyzny egzystencji byłby w stanie spokojnie zobaczyć wszystko, co znajduje się niżej. Czyli krótko mówiąc, mógłby sobie tak wertować czas i przestrzeń oraz wybierać te elementy, które mu pasują oraz te, które mu nie pasują i wyciągać wnioski. A to już zupełnie jak Doktor Strange w tej scenie. No bo tak jak mówiliśmy, on fizycznie nie zmienił swojego położenia, a jedynie zajrzał do iluś tam permutacji rzeczywistości. A żeby to zrobić i tak swobodnie kartkować sobie rzeczywistość, musiałby po prostu być wyżej niż ona sama. A może Doktor Strange w tej scenie patrzył tylko na czwarty wymiar, czyli czas? Ja bym zaryzykował stwierdzenie, że tak naprawdę na nic nie patrzył i nas ściemniał. Ale po kolei. Z tym patrzeniem na czas też jest pewien problem natury logicznej, no bo on sam jako obserwator znajduje się w określonym punkcie ciągłości fabularnej. Ma ustaloną przeszłość i potencjalne alternatywne przyszłości. Tyle tylko, że to, co stało się w przeszłości, determinuje ilość wersji przyszłości. No bo Tony Stark mógł wpaść na jakiś pomysł i go realizujemy, albo Star-Lord wpadł na jakiś pomysł i go realizujemy, ale odpadają rzeczy, które powodowałyby, że zmieniamy coś w przeszłości. No i intryguje mnie to, czy jak już przemieścił się jako obserwator w taką alternatywną przyszłość, To w jakiej formie ją widział, skoro jego fizyczne ciało było dalej w tym samym miejscu? W sensie unosił się jak duch nad polem bitwy? Ale dobra, przejdźmy do ciekawszej rzeczy, czyli a może Doktor Strange nie widział kompletnie nic. Lub niewiele. Bo patrzcie, moment, w którym dzieje się ta scena w Infinity War, jest momentem na linii ciągłości fabularnej, w którym T V A, które widzimy później w Lokim, działa jeszcze całkiem sprawnie. Bo działało niewątpliwie na etapie podróży w czasie w Avengers Endgame, wyłapało Lokiego, wariantowego Lokiego, no i mieliśmy cały serial. Jednocześnie T V A miało tą swoją uświęconą ciągłość fabularną, w której określone wydarzenia w określony sposób musiały się zdarzyć, a jak zdarzyło się coś, co nie powinno, no to wkraczało T V A, likwidowało ten wariant oraz przycinało tą odnogę ciągłości fabularnej, żeby nie dopuścić do stworzenia multiversum. Więc teraz, jeżeli Doktor Strange patrzy w te alternatywne przyszłości, w których T V A istnieje i tylko jedna jest przez nich akceptowalna, to co widzi w przypadku odnogi ciągłości fabularnej, która została następnie przycięta? W sensie wiecie, siedzą, gadają, uzgadniają jakiś plan zaatakowania Thanosa, atakują Thanosa i nagle co? Urywa się ciągłość fabularna. Bo to by znaczyło, że tak naprawdę z tych wszystkich ciągłości fabularnych, które widział Doktor Strange, to nie jest tak, że w jednej wygrali. To jest tak, że on tą jedną w ogóle był w stanie zobaczyć. No bo wszystkie pozostałe zostały zresetowane. Więc mógł niejako założyć, że skoro na tamtych dzieje się coś, co powoduje, że czasoprzestrzeń znika, to najwyraźniej to coś złego i ma związek z przegraną z Thanosem. Więc obejrzał sobie do końca tą jedną dopuszczalną i następnie założył, że w niej musiało się stać coś takiego, co można uznać za zwycięstwo. I tak to też ubrał w słowa. Albo jeszcze prościej, Doktor Strange podróżuje sobie w przód i w tył linii czasowej, a w którymś momencie otwierają się drzwi, wychodzi z nich jeden z Kangów i mówi: ziomek, nie kombinuj, jest jedna prawidłowa linia czasowa i dokładnie to i to powinieneś w niej zrobić. No i Doktor Strange dokładnie z tą informacją wraca do reszty drużyny. W takiej sytuacji Steven najzwyczajniej w świecie nie powiedziałby pozostałym swoim kompanom całej prawdy, bo tak de facto to niewiele widział poza tą jedną linią ciągłości fabularnej, która biegła w przyszłość. Z drugiej strony już i tak na słowo honoru mu wierzymy, że to, co wybrał, jest zwycięstwem, cokolwiek to oznacza. Bo gdyby był z perspektywy widza taki scenariusz, w którym wprawdzie nie przywracamy wszystkich blipniętych, ale blipnięci nie zostają bohaterowie filmów Marvela, to pytanie, czy uznalibyśmy to za zwycięstwo, czy też nie. No na pewno dalej mielibyśmy Ironmana. Co by było, gdyby Doktor Strange był szczery z Tonym Starkiem w tej scenie? Tony, zajrzałem w przyszłość i sprawdziłem czternaście milionów sześćset pięć możliwości. Ilu wygraliśmy? No, w zasadzie w wielu, ale zwykle pojawiali się ludzie, którzy nazywali się T V A, mieli elektryczne pastuchy, wyłapywali nas, stawiali przed sądem, a następnie wysyłali nas na pewną śmierć do jakiejś demonicznej chmury. Więc w sumie pomijając wszystkie te przypadki, w jednej, w której to się nie stało. Dobra, ale w tej jednej wszyscy przeżyliśmy, prawda? Steven, przeżyliśmy wszyscy, prawda?
No właśnie, dlaczego Stephen Strange nie umieścił Thanosa w pętli czasu, tak jak zrobił to z Dormammu, albo nie zamienił go w dziecko, albo nie umieścił go w wymiarze lustrzanym? Przecież widzieliśmy w różnych produkcjach ze Stephenem Strange'em naprawdę czadowe rzeczy, które robi i tutaj z jakichś przyczyn ich nie robi. No i teraz znajdziecie masę teorii, które wyjaśniają, dlaczego nie zastosował pewnego konkretnego rozwiązania. W przypadku tego zapętlenia jedno z wyjaśnień jest takie, że w sumie czas był czymś egzotycznym dla Dormammu, więc umieszczenie go w czasie, a w szczególności w jego pętli, było dla niego dolegliwością. Natomiast dla Thanosa, który co do zasady egzystował w czasie, no to byłoby to albo przeżywanie w kółko tego samego momentu, bez wiedzy o zapętleniu, albo przeżywanie cały czas tego samego momentu z wiedzą o zapętleniu i uczenie się, jak próbować z niego wyjść. Chociaż z tym egzystowaniem Dormammu poza czasem to jest trochę zabawne, bo teoretycznie jest poza czasem, ale z drugiej strony no słyszymy, jak wymawia zdania i widzimy, jak postacie się komunikują i przemieszczają w przestrzeni, a do każdej z tych czynności potrzeba czasu, więc do końca nie wiem, w jaki sposób miałoby to funkcjonować. No i tu dochodzimy do ciekawszego wątku, czyli zabiegu scenariuszowego, który paradoksalnie scenariusz Infinity War dzieli z konstrukcją Biblii. No bo w Biblii na przykład traficie taką klauzulę generalną, która mówi o tym, że Biblia jest Pismem Świętym, a jeżeli chociażby sam anioł z nieba zszedł i głosił wam inną Ewangelię niźli ta, niech będzie przeklęty. Czyli nie ma opcji, żeby było inaczej. I tutaj paradoksalnie działa to podobnie. Stephen Strange zobaczył sobie czternaście milionów sześćset pięć opcji i najwyraźniej w każdej z nich doszło do jakiejś interakcji tego, co chciał zrobić i tego, czym dysponował Thanos, która uczyniła, że to rozwiązanie no nie mogło się długofalowo udać. W każdym razie nie można było go traktować jako zwycięstwo. Przykładowo, może z takiego umieszczenia w pętli czasu mógłby się uwolnić kamieniem rzeczywistości. Ale z drugiej strony jakby cofnąć Thanosa w czasie i stałby się dzieckiem, to chyba rękawica by mu spadła. Ja dalej bym obstawał przy obcięciu mu ręki portalem teleportacyjnym. To brzmi dość permanentnie. W każdym razie tutaj dostajemy klauzulę generalną, która mówi najwyraźniej każde rozwiązanie zastosowane przeciwko Thanosowi w tej sytuacji byłoby nieskuteczne, jedyną opcją jest pozwolić mu wygrać, a następnie odwrócić skutki tego, co zrobił. Także nieważne, jaką tak naprawdę metodę pokonania Thanosa sobie wymyślimy, scenarzyści mają już wasze plecki i odpowiedź na pytanie, czy by się udała. Absolutnie nie, udałaby się tylko ta jedna. Nie mówiąc oczywiście, że tylko tą jedną dopuszczało T V A. No chyba że już nie istniało, choć istniało na etapie Avengers Endgame, bo przecież funkcjonowało poza czasem. Więc jak przestało istnieć, to najwyraźniej multiversum zaczęło pączkować na każdym etapie linii fabularnej. W sensie w przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Więc teoretycznie to, co widział Strange, mogło być już w momencie, którego nie obserwowało T V A. Tak czy owak, żadna inna opcja nie wchodziła w grę. Oh boy, będziemy stitchować. Widzieliście ten materiał?
Mam pytanie do twórcy tamtego TikToka. Czy idąc tą logiką, Doktor Strange nie stał się w tamtym momencie istotą sześciowymiarową?
Czyli wracamy do wątku Stephena Strange'a, kukającego sobie na różne wersje przyszłości w Infinity War. Całość tamtego materiału możecie sobie sprawdzić, jest w opisie. Autor posługuje się tam dalej książkowymi metaforami, więc ja również będę się nimi posługiwał. Long story short, jeżeli Doktor Strange w tej scenie przegląda sobie rzeczywistość niczym książkę, no to siłą rzeczy powinien dotrzeć do jednego zakończenia tej książki. Natomiast jeżeli przegląda sobie kilka książek i nawet do pewnego momentu są one spójne, to mogą różnić się zakończeniami z uwagi na różne decyzje różnych postaci, które nastąpiły po drodze. Więc czy jeżeli przeglądał tak naprawdę różne książki, z której każda jest trójwymiarową przestrzenią zamkniętą w czwartym wymiarze, czyli czasie, to czy wystarczy być na piątym wymiarze, czy w zasadzie powinno się być na szóstym? Zastrzeżenie ogólne, rozmawiamy o teoretycznych konceptach, więc jest taka szansa, że wszyscy możemy mieć rację i nikt może jej nie mieć jednocześnie. Natomiast odnosząc się do pytania, wydaje mi się, że Stephen Strange mógł być istotą z piątego wymiaru lub wyższego. Już doprecyzowuję. Po pierwsze, wydaje mi się, że nie bez przyczyny ten artefakt, którego używa Stephen, nazywa się kamieniem czasu, a nie kamieniem do kukania po multiversum. W sensie powoduje, że możecie spojrzeć na linię czasową, daną linię czasową, w której, jak rozumiem, się znajdujecie. A cechuje ją to, że ma pewną określoną przeszłość, która zwykle jest już ustalona. Na razie pomijamy kwestię podróży w czasie. Następnie mamy przyszłość, która teoretycznie jest jeszcze płynna i nieustalona, bo jest zależna od poszczególnych decyzji, oraz teraźniejszość, w której te dwa elementy przekuwają się jeden w drugi. Więc jeżeli mówimy o wersjach przyszłości, jakie Stephen Strange chciał zobaczyć w tym momencie, no to wydaje mi się, że interesowały go przede wszystkim warianty, które były do zastosowania w jego ciągłości fabularnej, czyli różnego rodzaju decyzje i ich konsekwencje, które były do zastosowania w tej konkretnej sytuacji. No bo szczerze wątpię, że interesowało go starcie dinozaurzych Avengers z dinozaurzym Thanosem, które pewnie miało gdzieś miejsce w multiversum. Więc tak de facto według mnie Stephen Strange nie czyta w tej scenie wielu książek. Czyta jedną książkę, która, tak jak zauważono w tym materiale, nadal się pisze. On po prostu widzi wszystkie wersje zakończeń tej książki. I to w pewien sposób pokrywa nam się z rozumieniem przyszłości w komiksowym uniwersum Marvela, bo co do zasady jest ona w pewien sposób nieustalona i płynna do momentu, kiedy nie przekuje się przez teraźniejszość. Do tego nie jestem przekonany, czy w naszym bibliotekarskim porównaniu, jeżeli jedna książka jest jednym uniwersum i jego historią od jego początku do końca, to czy sam zbiór takich uniwersów staje się od razu oddzielnym, kolejnym wymiarem czy płaszczyzną egzystencji. No bo słowa wymiar używamy tu w porozumieniu wyższej płaszczyzny egzystencji, a nie sumy niższych płaszczyzn egzystencji. W końcu jakby nie było, ja zapoznając się z jedną książką jestem na dokładnie tej samej płaszczyźnie egzystencji, co byłbym zapoznając się z kilkoma naraz. Więc o ile nie traktujemy takiej zbiorowości jako oddzielny wymiar, no to piąty powinien w zupełności wystarczyć. Choć dlatego z ostrożności w konkluzji tamtego filmu użyłem określenia musiałby znajdować się wyżej. No bo generalnie z poziomu szóstego wymiaru też pewnie dobrze widać.